Świętowanie Bożego Narodzenia rozpoczynamy w Polsce od uroczystej kolacji zwanej Wigilią. Słowo Wigilia oznacza czuwanie. Zwyczaj ten zapisano w XVIII wieku, choć prawdopodobnie znany był już wcześniej. Na stole ustawiamy dodatkowe nakrycie. Symbolicznie przeznaczone jest dla niezapowiedzianego gościa. W tym czasie nikt nie powinien być sam.
Na Wigilię przygotowujemy 12 potraw. Najpopularniejsze polskie potrawy to karp, zupa grzybowa, śledzie, barszczyk z uszkami, pierogi z kapustą i grzybami, kutia i kompot z suszonych owoców. Spróbowanie każdej ma zapewnić szczęście na następny rok.
Pod białym obrusem na stole kładziemy sianko, które symbolizuje narodzenie Jezusa w ubóstwie.
Do stołu siadamy, kiedy na niebie pojawi się pierwsza gwiazda. Najstarsza osoba w rodzinie rozpoczyna dzielenie się opłatkiem. Zwyczaj ten w zamyśle ma łączyć ludzi.